Witamy na kanale Military Szop. Sprawdzimy, jak naszym krzesiwem i nożem jesteśmy w stanie rozpalić małe ognisko. Dołożyliśmy teraz waciki kosmetyczne, aby móc szybciej rozpalić ognisko. Sprawdźmy, jak rozpali się nasze ognisko. To zaczęło płonąć. Teraz możemy dołożyć trochę na przykład papieru. No i teraz już normalnie ładujemy patyki, żeby ognisko mogło się rozpalić. Jak widać, nasze ognisko płonie. Jest mocny dym, ponieważ mamy dużo mokrych patyków, dużo mokrego siana. Ciężko było, żeby nie dymiło, kiedy jest duża wilgotność. Jak możemy zauważyć, B H P zostało zachowane, ognisko jest zgaszone. Dziękujemy za oglądanie filmu i do zobaczenia w kolejnym filmie.